Harcerskie ślady na drodze do niepodległości. To najnowsza książka dotycząca Powstania Warszawskiego i roli harcerzy w Polskim Państwie Podziemnym. W Opolu odbył się wieczór autorski majora Andrzeja Witkowskiego. Redaktorem publikacji jest publicysta TVP Opole Zbigniew Górniak.
Dla majora Andrzeja Witkowskiego adresatami jego wspomnień są przede wszystkim jego ukochani harcerze.
I dobrze byłoby, gdyby zaczęli to czytać, bo tam jest wiele takich wspomnień osobistych, bardzo osobistych, z przeżyć moich. Ja się z tym dzielę i chciałbym się podzielić z młodzieżą. Przede wszystkim dla młodzieży jest to adresowane.
Wspomnienia osobiste, ale jednocześnie dotyczące tak głośnych wydarzeń jak zamach KDW na kata Warszawy, Franza Kutschera.
Byłem pod wielkim wrażeniem przede wszystkim jego pamięci, a także tego, że uświadomiłem sobie, że ten dziś 93-letni żołnierz, były żołnierz Armii Krajowej, miał za kolegów największych bohaterów polskiego podziemia.
Książkę wydano dzięki staraniom przedsiębiorstwa państwowego PPO.
Takich projektów już zrealizowanych przez PPO nie brakuje. Ten jest kolejny, szczególny, bo dotykający tak naprawdę fantastycznego zbioru wspomnień, bardzo żywych wspomnień, które mają swoją wartość, właśnie wartość edukacyjną.
Dlatego, jak podkreśla dyrektor przedsiębiorstwa, duża część nakładu będzie dystrybuowana właśnie wśród młodych ludzi. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.